Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie dwóch smartfonów Xiaomi. Xiaomi Mi 9 SE i Redmi Note 7. Jeżeli chodzi o Xiaomi Mi 9 SE, mamy tutaj Snapdragona 712 6 GB pamięci RAM. Jeżeli chodzi o Redmi Note 7, mamy Snapdragona 630 660 4 GB pamięci RAM. Oba fony wyczyszczone, oba fony wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, który szybciej działa, który szybciej odpala aplikację, który lepiej pozostawia je w ramie. Lecimy. Allegro dla Redmi. AliExpress również dla Redmi. Ceneo no troszeczkę szybciej Mi 9 SE. Galerię. Prawie remis, chociaż bardziej Mi 9. HBO Go dla Xiaomi. Ipla. No bardziej dla Redmi, chociaż tutaj ten coś chciał. Jak dojadę.pl? To bym powiedział, że remis. Mapy. No może tutaj szybciej. Player.pl. No tu szybciej Redmi. OLX. Na Mi 9 SE. Pyszne.pl. Bardziej Redmi. Pizza Portal. Mi 9 SE. Sklep Play. Tu dla Mi 9. Spotify. Również Mi 9. TapTalk. Też Mi 9. O, tu coś jeszcze sobie myśli, ale dobra, nie czekamy. TripAdvisor. No i ciekawe, na telefonach Xiaomi TripAdvisor wisi. To już nie pierwszy raz to widzę. Twitter. Tutaj Mi 9 SE. Uber. Dla Mi 9 SE. Wykop. Tutaj remis. I YouTube. Mi 9. No, telefony dość podobnie, małe różnice, ale chyba minimalnie dla Mi 9 SE, czyli 712, szybsza troszeczkę, Snapdragon szybszy troszeczkę niż 660 w Redmi. Dobra, RAM 6 GB, 4 GB. Zobaczmy, jak tutaj z zarządzaniem, co pozostaje, co nie. Lecimy. Allegro? No ubite w obu, niestety. AliExpress też poza ramem w obu przypadkach. Ceneo, ponowne uruchomienie w obu smartfonach, czyli źle. Galerię No tak sobie bym powiedział. HBO Go. Restart aplikacji w obu przypadkach. Ipla. No teraz ten coś chce. No tutaj jakby w ramie, tutaj nie. Jak dojadę. Ponowne uruchomienie mapy. Tu w ramie, tutaj nie do końca. Player.pl. Też restart w obu. OLX. Też niestety restart w obu przypadkach. Pyszne.pl. Restart. Od nowa doczytuję listy restauracji. Pizza Portal. Tak jakby z ramu w obu. Sklepy w ramie. Spotify. Tu w ramie, tutaj nie. TapTalk. No thanks. Tu by trzeba powiedzieć, że teoretycznie w ramie było, chociaż coś chciał. No, TripAdvisory wiszą jak wisiały, <laughs> czyli powiedzmy, że w ramie. Twittery uruchomione ponownie. Uber zrestartowany w obu. Wykop tak jakby w ramie i YouTube zrestartowany w obu. A mam wrażenie, że minimalnie więcej aplikacji w ramie było w smartfonie, który ma mniej giga, czyli w Redmi, a w Mi 9 było ich ubite więcej, więc no dziwne, dziwne. 6 giga, 4 giga, a też 4 lepiej było zarządzane niż te 6. Dobra, sprawdźmy gry. Jak będzie w przypadku gier? Lecimy. Najpierw otwieranie, później pozostawanie w ramie. Asphalt 9. Kto wygra? Czekamy. Mi 9 SE. Redmi po chwili. Dobra, następny tytuł Asphalt 8. Tym razem Redmi, czyli po 1, jak na razie. Mi 9 SE coś długo myśli. A poczekamy. Oj, bardzo długo czekamy. No dobra. Szkoda naszego czasu. Następnie mamy Temple Run 2. No praktycznie remisowo. Dokładnie. Ciężko powiedzieć, który minimalnie szybciej klatknął. Słowotwórstwo nowe. Subway Surfers.
No tutaj Mi 9 SE szybciej. Na Redmi trochę musieliśmy poczekać. Następny tytuł będzie to Dead Trigger 2. Znowu Redmi. Asphalt Extreme. No i również Mi 9 SE. Szybsza. Unkilled. No coś czuję chyba, że też Mi 9, ale zobaczymy. Dokładnie. No więc tutaj w grach również Mi 9 szybsza, choć no z jedną grą miała problem. Dziwne. Dobra, to sobie przejdźmy i mamy PUBG. Ostatni tytuł. No więc na razie wydajnościowo bardziej Mi 9 SE. Choć trochę RAM dziwnie działał, to trzeba przyznać. Teraz zobaczymy jeszcze, czy gry pozostają w pamięci RAM, czy też jakoś dziwnie się z tym dzieje. Zaraz się dowiemy. No czekamy, czekamy. Tu jeszcze coś nam się ściąga. No więc dobra, powiedzmy, że nie będziemy brali chyba tej gry pod uwagę, ale tak, pewnie. Chociaż może dajmy szansę. Niech się tu mamy już w jednym odpalone. Poczekamy sekundę, niech się nam gra odpali dokładnie w Redmi. I zrestartujemy ją. Tylko pytanie, jak długo będzie nam to trwało w przypadku Redmi Note 7. Ale no chyba wnioski są proste. Tu będzie szybciej. Dobra, szkoda waszego czasu. Nie będziemy przedłużać filmu. Jeszcze raz zobaczmy, jak jest z przypadkiem pamięci RAM. No to lecimy. Asphalt 9 ubite w obu przypadkach, czyli poza pamięcią RAM. Asphalt 8 tutaj poza ramem, bo się nie uruchomiło, tu w ramie. Znaczy teoretycznie w ramie w obu. Tu w ramie też, tutaj nie. Czyli na razie, jeżeli chodzi o RAM, wygrywa Redmi. Subway Surfers w obu przypadkach w ramie, czyli jest ok. Wkurza podwójną konieczność dotknięcia. No tutaj irytuje to. Tu jesteśmy w ramie. W obu przypadkach. Asphalt Extreme również w pamięci RAM w obu. Unkilled. Sytuacja analogiczna.
I PUBG w tych samych momentach co było, ale no minimalnie szybciej, więc chyba jeden tytuł bardziej w grach w ramie znowu miało Redmi, czyli te 4 GB jest lepiej zarządzane niż 9 w przypadku Mi 9 SE. No więc takie wnioski, takie uwagi, czyli ten zdecydowanie szybszy, ten troszeczkę lepiej zarządza pamięcią RAM. Tyle. Macie jakieś pytania, chcecie coś więcej wiedzieć? Piszcie w komentarzach, oczywiście odnośnie jednego i drugiego smartfona. Macie playlisty na dole, linki do społeczności, profil na Patronite. Oczywiście jakiś dzwoneczek, subskrypcja, komentarz, to się zawsze przydaje. No i cóż, na dzisiaj tyle. Speed test porównanie Mi 9 SE kontra Redmi Note 7. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!